Witam ponownie. I znowu mnie nie widać na filmiku. Widać tylko kwiatek. Jak wiecie, nie zależy mi na popularności, a być może mam brzydką twarz. W tym filmiku chciałbym poruszyć kwestię osób, które często napotykamy na swojej drodze, a mówię tutaj o osobach, które są nieprzytomne, leżą w parku, leżą pod jakimś drzewem przy ruchliwej ulicy i nie wiemy, czy to jest upojenie alkoholowe, czy jakiekolwiek środki, czy cokolwiek się stało, czy to był wylew, czy to był zawał. Ja wiem, że najczęściej to jest jakieś upojenie, nadużycie jakichś środków odurzających. Ja za każdym razem, upewniwszy się, że jest bezpiecznie, oczywiście najważniejsze jest nasze bezpieczeństwo i zdrowie, podchodzę do takiej osoby i staram się z nią skontaktować. Staram się wyczuć, czy to jest alkohol, czy to są jakieś inne środki, czy to jest być może wylew. Co się stało z taką osobą? Najczęściej po uzyskaniu jakiejkolwiek informacji lub widzę, że ta osoba jest pod wpływem środków lub alkoholu, kontakt jest ograniczony, dzwonię pod numer alarmowy 112. Często sobie zadaję pytanie, czy to jest właściwa droga, bo przecież być może ktoś inny w tym samym czasie potrzebuje pomocy, ale tak naprawdę trudno jest na to pytanie odpowiedzieć. Ale zdarzały mi się sytuacje, że osoby w wieku 20-30 lat leżały pod drzewem i miałem obawę, że ta osoba wstanie i wyjdzie na ruchliwą drogę, bo zdarzało się tak, że to było przy ruchliwej drodze. Lub wstanie i dojdzie do jakiegokolwiek innego zdarzenia, bo nie posiada w tym momencie świadomości, co się z nią dzieje. Tak jak mówiłem, w pierwszej kolejności weryfikuję, czy jest bezpiecznie i czy można podejść. No i w drugiej, udzielając jakiegokolwiek pomocy, czy próbując się skontaktować z tą osobą, to też oczywiście myślę o swoim zdrowiu. Jeżeli wydzwaniam służby, bo tak naprawdę robię to prawie stuprocentowo, jeżeli widzę, że ten kontakt jest utrudniony, to informuję, co się stało. Przeważnie te służby z numeru alarmowego 112 dopytują się, czy jest potrzebna karetka, czy jest potrzebna policja. Wstępnie to ustalamy. Po ustaleniu troszeczkę się oddalam z miejsca i oczekuję na przyjazd tych służb. Jeżeli ktoś inny podejdzie w to samo miejsce, to informuję, że zadzwoniłem pod numer alarmowy.
Wydaje mi się, że każdy z nas taką sytuację miał. Myślę, że warto podejść, oczywiście weryfikując, czy jest bezpiecznie i dbając o swoje zdrowie, bo to jest najważniejsze, starać się udzielić jakiejkolwiek pomocy. Pomyśl nad tym następnym razem, jak będziesz w takiej sytuacji. Do usłyszenia, do następnego filmiku.